Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Partnerem odcinka jest marka Audictus, która ma w swojej ofercie wysokiej jakości sprzęt do słuchania muzyki. Polecam sprawdzić nowość Audictus Champion Pro. To bezprzewodowy zestaw, który gwarantuje ponad pięćdziesiąt godzin działania. Champion Pro wyróżniają się nie tylko szczegółowym brzmieniem, ale też wygodą i funkcjonalnością. Szybki przegląd oferty tej marki można zrobić, klikając w linki umieszczone w opisie filmu. Zaczynamy odcinek. Zapnijcie pasy, startujemy. Niepotrzebnie śmiałem się z ciebie, gdy zacząłeś biegać. Teraz wiem, że popełniłem błąd. Chcesz się spotkać i iść na miasto godzinę później, bo musisz zrobić zaplanowany trening? Oczywiście, że mi to pasuje. Cieszę się, że biegasz. Sport to zdrowie. Ja gram tylko na konsoli, brzuch mi rośnie i ogólnie źle się czuję. Zazdroszczę ci tej motywacji, że po ośmiu godzinach w pracy idziesz biegać, a jak nie biegasz, to idziesz na siłownię. Piękne jest to, że poznaliście się z Iwoną w grupie biegowej, gdy przygotowywaliście się do półmaratonu. Ja chodzę po klubach i nikogo nie mogę poznać. Widziałem, ile kosztowały twoje nowe buty do biegania, ale masz rację, jeśli zwiększają one komfort i wygodę podczas treningu, nie warto oszczędzać. Odzież techniczna, zaprojektowana specjalnie dla biegaczy, jest lepsza od bawełny? Rozumiem. Niepotrzebnie obgadywałem ciebie za twoimi plecami. Wtedy, jak zacząłeś biegać, to jeszcze nie wierzyłem, że uda ci się schudnąć. Też muszę zacząć biegać. Jestem pod ogromnym wrażeniem, że nie tylko biegasz, ale także dojeżdżasz do pracy rowerem. Jak dobrze, że idziesz biegać. Cieszę się, że jesteś aktywny fizycznie, że nie siedzisz w domu. Idź spokojnie biegać. Ja posprzątam dom. Zrelaksuj się po ciężkim dniu w pracy. Ja posprzątam dom, a ty idź pobiegać. Już wróciła się z biegania? Minęły dopiero dwie godziny. Wyznacz sobie ambitny cel. Udział w zawodach, na przykład półmaratonie, ale wiem, że jesteś bardzo ambitna, dlatego lepiej wybrać maraton. Przebiegnięcie czterdziestu dwóch kilometrów i stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów to jest wyzwanie, które na pewno osiągniesz. Jak ty dobrze wyglądasz! Gdybym pół roku temu wiedział, że bieganie tak może ciebie zmienić, zacząłbym razem z tobą. Dobrze, że biegasz cztery razy w tygodniu. Ostatnio czytałem, że tylko częste i regularne bieganie korzystnie działa na sportową formę. Pamiętaj, że buty do biegania trzeba wymieniać regularnie. Dołożę ci do nowej pary, tylko daj mi znać, kiedy chcesz iść do sklepu. Po pracy nie masz czasu, bo chcesz iść na długie wybieganie, a później się porozciągać?
Spokojnie, tą nową lodówkę to z sąsiadem wniesiemy. Jeśli ten materiał Wam się podobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę. Ta łapeczka ma ogromną moc dla rozwoju kanału. Za jej wciśnięcie z góry dziękuję. Warto też, a może przede wszystkim, subskrybować ten kanał, gdzie codziennie spotykają się biegacze i miłośnicy aktywnego stylu życia, by rozmawiać o pasji. Tworzymy aktywną i wspierającą siebie nawzajem grupę. Warto do nas dołączyć, warto subskrybować ten kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.